Oliwka trzymaj się, trzymaj się dziecko, <laughs> trzymaj się dziecko.
Trzymaj się, dziecko. Tutaj, nie mów tak głośno.
W materiale przed występem powiedziałaś, że byłaś buntowniczką w okresie dojrzewania. Jak to wyglądało?
Wiesz co, no chodziłam po ścianach. Nie no, jak wyglądał mój okres dojrzewania?
A tak naprawdę?
No, przede wszystkim ja byłam taka bardzo wybuchowa. Ojej. I też dużo się kłóciłam z tatą. Nie wiem, no miałam taki okres dosyć ciężki w swoim życiu wtedy. I po prostu musiałam dojrzeć do paru spraw, że tak powiem. No i tak to wyglądało.
A tata dawał ci kary, czy raczej tak na spokojnie do tego wszystkiego podchodził, do twojego buntu? Jak on postępował?
Nie, różnie to bywało. Czasem mi dawał kary, czasem nie.
Dobra, no ale jakaś hardkorowa akcja, którą odwaliłaś, bo to były tylko krzyki, czy uciekanie i buntowanie?
Nie, no nie, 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 bez przesady, no, nie uciekałam z domu, ale bardziej krzyki i po prostu taki bunt nastoletni, że tak powiem.
No i w którym momencie zrozumiałaś, że no nie warto?
<laughs> O Jezu, nie wiem w sumie, kiedy był taki okres, kiedy zaczęłam dojrzewać do pewnych spraw. Nie mam pojęcia, w sumie teraz chyba jakoś czuję się tak już bardziej dojrzała niż nie wiem, 2 lata wcześniej czy 3 lata wcześniej, więc uważam, że teraz był taki moment.
A twoi bracia buntują się? Czy są zupełnie inni?
Nie, raczej nie. Znaczy, moi bracia są raczej spokojni, więc nie ma jakby z nimi większych problemów.
To już ostatnie pytanie, czy za nimi tęsknisz?
No pewnie, że tęsknię. No, sama jestem teraz w Warszawie, więc bardzo brakuje mi bliskich i mojej rodziny i pozdrawiam.
A ty znalazłaś sobie już tu znajomych? W Warszawie?
Coś tam znalazłam. Nie, no ja mam tam, ja mam kilku znajomych w Warszawie, ale to nie jest tak, że teraz mam, ja w ogóle teraz nie mam czasu, żeby wychodzić na miasto i poznawać nowych ludzi, więc tak jest to bardzo ograniczone grono, że tak powiem.
No i super, tego się trzymaj. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.